Nowe Monachium. Porównując wielkość Wrocławia przed wojną do Monachium, to były miasta tej samej wielkości. Teraz mówimy o Monachium, które i biznesowo, i ludnościowo jest dwa razy do przodu niż Wrocław, czyli to taka konkluzja mała dotycząca przyszłości. Natomiast jeśli chodzi o wyzwania i to, czy możemy wykorzystać ten moment zadyszki przemysłu niemieckiego, ja raczej nie patrzyłbym w ten sposób. Te silne powiązania między Niemcami a Polską, w tym sensie, że bardzo często właśnie sektor mikro, małych, średnich przedsiębiorstw działa jako podwykonawcy dla większych firm niemieckich, chociażby jeśli chodzi o przemysł motoryzacyjny. No przede wszystkim stwarza zagrożenie, że rzeczywiście ta zadyszka przemysłu niemieckiego może się odbić czkawką właśnie u naszych przedsiębiorców. Utrata rynku, utrata kontraktów, która może doprowadzić wręcz do bankructw, do upadłości naszych przedsiębiorców.